Gdzie jesteś? Zaraz u początku dzisiejszej liturgii słowa każda i każdy z nas, jako spadkobiercy naszych prarodziców, słyszymy to pytanie: gdzie jesteś? To pytanie dotyczy naszego życia, mojego życia. I sam sobie muszę odpowiedzieć na to pytanie, gdzie jestem? Jak to przed chwilą w konferencji próbowałem powiedzieć, całe życie poszukujemy swojego powołania, poszukujemy swojego miejsca. Gdzie jestem? W tej drodze, którą Pan Bóg mi proponuje, gdzie jestem? I nigdy nie mogę się zwolnić ze stawiania tego pytania sobie i odpowiadania w pełni świadomy, w odpowiedzialności. Jestem tutaj, Panie. Jestem tutaj. I czasami ta nasza odpowiedź powinna wyglądać tak jak odpowiedź Adama. Ukryłem się, ukryłem się przed Tobą, bo w moich grzechach jestem przed Tobą nagi. Gdzie jesteś? Korzystając z gościnności tego domu Bożego, każdy i każda z nas bez wyjątku, ponieważ jest to świątynia franciszkańska, nabieramy w naszym życiu takiego franciszkańskiego posmaku. Chcemy się uczyć od świętego Franciszka, czy wprost, słuchając jego słów, przyglądając się jego życiu, za pośrednictwem chociażby tych fresków, chcemy poprzez rozważanie Ewangelii wchodzić na drogę Chrystusa. Chcemy odkrywać właśnie to moje tu jestem na drodze Ewangelii, za wzorem świętego Franciszka. Pozwólmy więc dzisiaj w święto Matki Kościoła powiedzieć do nas Franciszkowi, pomodlić się z nim jego słowami. Wśród niewielu modlitw, które on ułożył i które zostały nam przekazane, jest też i ta jedna wyjątkowa modlitwa ku czci Najświętszej Maryi Panny. Pozwólcie, że teraz ją tutaj wypowiem. Każdy i każda z nas, jak tu jesteśmy, śledząc te słowa, możemy uczynić je swoją modlitwą. Bądź pozdrowiona, Pani, Święta Królowo, Święta Boża Rodzicielko Maryjo, która jesteś dziewicą uczynioną Kościołem.
I wybraną przez Najświętszego Ojca z nieba. Ciebie On uświęcił z Najświętszym, umiłowanym Synem swoim i Duchem Świętym, Pocieszycielem. W Tobie była i jest wszelka pełnia łaski i wszelkie dobro. Bądź pozdrowiona pałacu Jego, bądź pozdrowiona przybytku Jego, bądź pozdrowiona domu Jego, bądź pozdrowiona szato Jego, bądź pozdrowiona służebnico Jego, bądź pozdrowiona Matko Jego. I wy wszystkie święte cnoty, które Duch Święty swą łaską i oświeceniem wlewa w serca wiernych, abyście z niewiernych uczyniły wiernych Bogu. Tak modli się święty Franciszek. I tak my możemy się modlić i z biegiem tej modlitwy przemieniać nasze życie, nawracać się, wracać do Pana Boga. Kiedy mówimy o powołaniu franciszkańskim, to nie sposób jest nie dopowiedzieć do tego, co przed chwilą zostało powiedziane o tym powołaniu, również i tego rysu maryjnego. Franciszek był zachwycony Matką Najświętszą. On nie był wykształconym teologiem, ale w swoim sercu nosił, pielęgnował, zajmował się słowami Bożymi. I dlatego, czytając Ewangelię w tym jej najszerszym rozumieniu, rozpoczynając już od tego, co przed chwilą usłyszeliśmy, co językiem teologicznym nazywamy protoewangelią, pierwszą Ewangelią właśnie z Księgi Rodzaju, przyglądając się dziełom zbawienia, patrząc na rolę Maryi, skomponował tę modlitwę. Zauważył na bardzo wiele lat przed Soborem Watykańskim II, który wprowadził to na oficjalne strony teologii Kościoła katolickiego, na wiele, wiele, wiele dni wcześniej zauważył to, co dyktowała mu Ewangelia, że oto Ty, Najświętsza Maryjo Panno, zostałaś uczynioną Kościołem. To Ty jesteś ikoną Kościoła. Jeśli chcemy cokolwiek powiedzieć o Kościele, to chcemy najpierw popatrzeć na Maryję i zobaczyć, co jej osoba może nam opowiedzieć o Kościele, o tej wspólnocie. Wspólnocie najpierw przecież Boga z człowiekiem. O tej wspólnocie, która na swoim sercu nosi znak miłości, miłości wzajemnej.
która w swoim łonie nosi Chrystusa, która rodzi Chrystusa. I kiedy mówimy o naszym powołaniu franciszkańskim, to tutaj możemy właśnie dodać to. My mamy rodzić Chrystusa, mamy być matkami Jezusa Chrystusa. Każdy i każda z nas. Mamy Go rodzić, dawać Go światu. Kiedy patrzymy na tę modlitwę świętego Franciszka, to on nam podpowiada. Zresztą zauważmy, w jak wielkiej zgodzie z tytułem dzisiejszego święta. Matka Kościoła. O co w tej naszej pobożności maryjnej powinniśmy zadbać? Właśnie o Kościół, o Dom Boży. Jak często powtarza się właśnie ta troska o Kościół jako dom. Bądź pozdrowiona pałacu Jego, przybytku Jego, domu Jego, szato Jego, służebnico i matko Jego. Mamy zadbać o Kościół. I kiedy szukamy tej naszej osobistej odpowiedzi, gdzie jestem, w jaki sposób mogę zadbać o Kościół, to znowu przychodzi nam na pomoc dzisiaj Ewangelia Święta, którą słuchamy. Możemy się zastanawiać w takim szerszym kontekście, dlaczego autor Ewangelii nie umieścił tam konkretnego imienia. Brzmiałoby to wtedy: Janie, oto twoja matka. Mamo, oto jest Jan dla ciebie. Dlaczego tam jest uczeń? Bo może właśnie dlatego, że ta, która została uczyniona Kościołem, chce i powinna być matką i jest matką dla każdego, kto jest uczniem Jezusa Chrystusa. I ta troska o Kościół, może nawet w szczególnym takim naszym franciszkańskim wydaniu, powinna być troską właśnie o to, aby innym pomagać być uczniami, aby innym pomagać odnaleźć siebie pod płaszczem Maryi, w tej szkole Maryi, oddania, ofiarności, posłuszeństwa samemu Bogu. To jest uczniostwo Chrystusa. Odkrywać na swojej drodze Jezusa Chrystusa siebie samych. Odpowiadać fiat na to pytanie, gdzie jestem?
Jestem tutaj przed Tobą w Twojej służbie. Jestem Twoim sługą, Twoją służebnicą. Dzisiaj, kiedy wspominamy Maryję jako Matkę Kościoła, to zauważmy w niej również tę, która według słów wielkiego tercjarza, świętego Jana XXIII, papieża, jest matką i wychowawczynią, mater et magistra, matką i nauczycielką, matką i przewodniczką, tą, która nas prowadzi w zrozumienie tajemnicy Kościoła, również jako tej wspólnoty między sobą. A więc jakby takim echem powraca to wszystko, co przed chwilą powiedzieliśmy o powołaniu franciszkańskim, jakie nam przedstawia pieśń słoneczna. Mamy odnaleźć siebie w tym planie Bożym, odnajdując najpierw Boga przed sobą jako najwyższego, wszechmogącego, jako dobrego. Odnajdując siebie samych na tej drodze wobec Chrystusa, wobec Ducha Świętego, wobec Ojca, odnajdujemy siebie również wzajemnie w tej wspólnocie jako bracia i siostry, jako ci, którzy potrzebują przebaczenia, pokoju i pojednania wzajemnie od siebie. Potrzebujemy takiego pokoju, który nam pozwoli zmierzyć się z tym wszystkim, wobec czego dzisiaj staje Kościół Święty. Wobec tych wszystkich, nie chcę powiedzieć ataków, ale wyzwań, zadań, dróg powołania, jakie musi przemierzyć współczesny Kościół i dojść do życia pobożnością. Właśnie w takim naśladownictwie Najświętszej Marii Panny. Dzisiaj w tej Najświętszej Eucharystii prosimy w szczególny sposób za cały region katowicki. Módlmy się o to, abyśmy rzeczywiście potrafili rozeznawać drogę Bożą. Każdy i każda z nas, abyśmy bez wahania mówili fiat tym wszystkim wyzwaniom, które Pan Bóg dzisiaj przed nami stawia. Abyśmy wzorem Maryi, Matki Kościoła, ale i świętego Franciszka, ubogiego sługi Kościoła, byśmy potrafili odkrywać nasze ścieżki, które prowadzą do Boga i do drugiego człowieka. Amen.